A i zaraz długo piła i brama.
Grają jak Bayern Monachium, nie dadzą sobie piłkę odebrać.
Tam całe Niegołownice grają w tym, w Warcie?
No właśnie nie wiem, co tam właśnie jest grane.
A ktoś wczoraj mówił, że całe Niegołownice grają.
No tak było, mówili, ale... A mimo to wszystko i to przegrywają, no to, to znaczy, że wiesz.
No Rudy.
Sędzia w cieniu stoi, to.
No.
O, a nie wyskoczył do piłki.
Za niski jest, metr
No cielu.
W cieniu, nie?
dziewięćdziesiąt, co to.
No. Tadek, co ty kurwa robisz? O.
No to, to jest, wiesz, tutaj to każdą piłkę można balić, bo nie wiadomo, czy kopie, czy nie kopie, czy się machnie, czy swoją stronę, to jest, wiesz.
Co ten taki mały? Proszę.
Jest.
Dobry. No kurwa, piłka mu z rąk wysz... Kto?
Z Górnikiem Sosnowiec, no.
A pierwsza?
Zaś mu wleciała.
Cztery, trzy wchodzą, reszta spada.
Tak jest?
No. I Jaśki są na pierwszym miejscu i, i mogą w ogóle nie wejść, bo, bo jeszcze tam mecze zaległe są. Akurat jest cztery drużyny.
Uuu. Hu, hu, hu.
No, Rudy, dawaj. Nie, to nie Rudy, tu siódemką Rudy jest.
Ja, kurde, jaki szał.
O kurwa, miał, ale miał szczęście teraz. Ja akurat na
Ładne.
Kur. A no.
Dzień dobry. Uszanowanie. Hej. Siema. Jak jest dziadek? Cześć sąsiad. Witam panią.
Dobry, dobry.
Uszanowanie wszystkim. Jak sytuacja się przedstawia?
Po zero.
Piłka jest niedopompowana i nie mogą strzelić.
Aha.
Za ciężko chodzi.
To może lekarską niech zaczną grać.
Janek znalazł.
No, widzę, że trybuny pełne.
Tak. Ruszyło. No. Angie... Kurwa. Pintami kurwa zagrywał jak Brazylia.
Tak.
No strzelaj.
Bramkarza wina, bo przy słupku mu strzelił.
Tak.
Bramkarza słupek to jest. A mu strzelił przy tym słupku.
No, ładna piła.
Pa, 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 co robi?
Nic nie zrobi.
Główeczka brak to zrobił.
No.
Widziałeś? Chyba nie ma. Pieprz. Nie, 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 dobra. No dobrze to zrobił, ale...
Kurwa, było, to wypadła. Czy dopiero.
Dzika.
A.
Kurwa.
Może poszedł piłki szukać.
Nie, nie.
Mariusz!
Puść Tadzia, puść go! Ej, kurwa.
Tadziu to się chowa za zawodnika. Tadzio nie wychodzi na pozycję.
Ach. Przyjęcie na klatę.
Bardzo.
Już strzelał.
No to jest właśnie takie głupie.
Uuu.
Eee.
Już fauluje?
Mistrzu nie puści, kurwa.
Panikował. Kopyto, czy ja mu tam, kurwa.
Na kopytko pal.
Mało grają tego kopytkę.
Dobrze, bo bramka słaby. On to piłkę musi odbijać.
No. Gdzie mu zapłaci za obserwatora i za sędziowanie.
Dwie w jednym.
Zasędziowanie, no no.
No.
W sumie tak.
A. Ja, wybij to.
Dawaj, Rudy, dawaj!
A kopytko zapierdala, patrz. Rzuć mu tam!
Aj, kurwa.
Pa, hamulec.
Jaka ręka. Przeskoczy go.
Pierdolę. Złapał, a nie wziął, bo... Eee.
Skaź nie
A.
Nie ma.
Ja pierdolę.
Tamci są chyba.
Idź, Mariusz, sam.
Już nic tego nie będzie.
Już będzie gdzieś już przyjdą, no.
No dajżeż mu tam.
Dupa, ja się tam ci też stoją.
Kopytko na spalone włoży.
Stoją też, nie wychodzą na pozycję, kurde.
Głęboko wrzuć. Ładnie, wysoko.
Proszę!
Ja.
Widziałeś ty? Czy to nie akcja tak jak Polska-Słowenia? Pierwszy ręczny?
Dokładnie, dokładnie. Ścinaj do środka.
Proszę, kurwa. I róg wywalczył, no i zobacz.
Dobra.
Nasi bramę miał przecież.
To była brama jak ty.
Cztery.
O, widzisz, teraz to zimną krwią, nie?
Tak się strzela.
Tam. Tak jest, brama. Kur.
Aj.
A, <laughs> mało braku. Tak jest.
Kurwa, no tak.
Kopytko gra, kopytko gra! No! Ej, kurwa! Ja pierdolę. A nikt nie leci, patrz. Wszyscy stoją. Ale, ale teraz to olali sprawę, ja nie wiem.
Jak?